Jest to sprzęt ratowniczo-gaśniczy, tak naprawdę najróżniejszy sprzęt, który był potrzebny strażakom. Strażacy sami zgłosili zapotrzebowanie w swoich jednostkach na to, co chcieli, aby zakupić do ich jednostek, do ich remiz i co będzie im potrzebne. Są to narzędzia elektryczne, są to prądownice, węże, są to aparaty powietrza, także tak naprawdę cały sprzęt, asortyment strażacki ratowniczo-gaśniczy, który tylko w tych jednostkach był potrzebny, którego brakowało, został z tych pieniędzy zakupiony.
Strażacy ochotnicy prawie zawsze są pierwsi na miejscach wypadków, na miejscach zdarzeń. To strażacy ochotnicy niosą tą pierwszą podstawową pomoc i dlatego im mają lepszy sprzęt, tym lepiej dla nas wszystkich, dla całego społeczeństwa. Co więcej, wykonują tą swoją pracę społecznie. Stąd tym bardziej powinniśmy być wszyscy wdzięczni, więc za każdym razem, kiedy jest taka możliwość, kiedy są pieniądze, czy samorządowe, czy rządowe, to trzeba robić wszystko, żeby te środki na nowy sprzęt trafiały do strażaków ochotników i tak się dzisiaj stało w Żorach.